Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na szósty dzień karniwora. Rąk mi brakuje, ale zaczynamy. Czas na śniadanie, jest godzina dwunasta. Miałam dużo załatwień, więc dopiero teraz jem. Wcześniej była kawa, a teraz jajecznica na masełku z boczkiem, z serkiem. No to jemy i zaraz e, idę do pracy, stąd właśnie też ten turban na głowie. <laughs> Smacznego.
I niby tylko jajka, boczek i ser, ale to połączenie jest najlepsze. Jajecznica, no po prostu rewelacja. Taka forma naprawdę mi bardzo wchodzi. I czas na obiad, serki. Jak widzicie, smażą się.
Ja już po pracy właśnie wróciłam, jest godzina osiemnasta i czas na drugi posiłek. I co tutaj mamy dobrego? Mamy serki, mamy boczek, halloumi, mamy łososia i tuńczyka. Także dzisiaj ryby są na moim talerzu. No to co? No to jemy. Smacznego. Zacznę od ryb, bo tak bez niczego, wiecie, to średnio mi to smakuje, więc e, ryby, a później serki, przyjemniejsza część.
Także jak ktoś potrafi zjeść samego tuńczyka albo samego łososia, to brawo dla niego, bo dla mnie to było nie do przełknięcia, no ale trzeba, no to trzeba przecież.
I zostały mi dwa halloumi, został mi boczek, niestety tego nie zjem, więc koniec na dzisiaj. Dzięki. I to by było na dzisiaj tyle. Powiem Wam szczerze, nie miałam czasu nic nagrać dodatkowo, jeśli chodzi o jakąś ciekawostkę, jak zawsze to robię, bo niestety byłam w pracy, dużo załatwień w sobotę, no i nie zdążyłam, ale przygotuję się na jutro. Dajcie znać koniecznie, co byście chcieli wiedzieć na temat karniwora. Także piszcie w komentarzach, a ja lecę. Pa!